Ophelia, you've been on my mind, girl, since the flood.
Moi kochani, witajcie, witajcie, witajcie. Buziolce, buziolce, buziolce. Witam Was, moi kochani, w kolejnym odcinku na moim kanale. This is a Secret of Heavens, yes, this is z tej strony Nasia Chlopecka, wasza ukochana. Tak wiem, <laughs> zawsze się muszę witać w tak głupi sposób. Sekret Niebios, sezon drugi, odcinek czwarty, część druga. Path of Nieczysty Angel, yes. To jest droga Nieczystego Aniołka, Sekret Niebios, sezon drugi, odcinek czwarty, część druga. Właśnie skończyłam niedawno nagrywanie części pierwszej. No i przeszłam zaraz później do nagrywania części drugiej. I to tyle. Gdy tylko wyszłam ze zwierciadła, pojawiło się odbicie Bonta. Jeszcze przypomniałam tylko, że to moja seria Nieczystego Aniołka. Jak było? Było mało czasu. Podeszłam do szafy, zaczęłam nieco nerwowo wyjmować z niej ubrania. Wybierasz się dokądś? Muszę się przejść, duszno tu. Wyglądasz, jakbyś był duszno, muszę się przejść, duszno tu. Spotkanie nie bardzo się udało. Nie chcę o tym mówić. Chciałam się przebrać, ale Bond wciąż obserwował mnie z uśmiechem jak dzieciak, który nie wie, że trzeba się odwrócić. Rozebrać się na jego oczach, poprosić, żeby się odwrócił. Akurat to jeden raz wykupiłam, więc na szczęście za darmo. I dokładnie to robimy, kochani. Mamy ten romantyczny interes. No dobra, popatrz sobie. Powoli zdjęłam ubranie. Rozpięłam biustonosz. Opuściłam jedno ramionczko, potem drugie. Upadł mi pod nogi, to ja całkiem go zdjęłam. Aha, no spoko, spoko. Zostałam tylko w majteczkach. O, Bond z zawstydzeniem odwrócił oczy, prowokując odwróciłam się plecami, obejrzał się. Poczerwieniał, ale nie wytrzymał i znów skierował na mnie wzrok. Jego oczy badały moje notka. Potem niespiesznie uniosły się wyżej. Zatrzymały na pupie. Gwałtownym skierowały się w dół. O mój Boże, chyba go podnieciłam. Jaki nieśmiały! O Boże, i Wiki, patrzcie, jaką ma bieliznę. Ja sobie nie wyobrażam w ogóle, co ja odwalam w tym odcinku. Znów odwróciłam się do niego twarzą, zakrywając pierś ręką. Zawstydziłam cię? Tak, wybacz, nie powinienem był patrzeć. Nigdy nie widziałeś nagiego kobiecego ciała? Nie wiem, nie, chyba nie. Faktycznie go zawstydziłam. Nie pamiętasz? Nie pamiętam, żebym widział, ale kiedy patrzyłem na ciebie, wydawało mi się, że kobiece ciało nie jest dla ciebie jednak nowością. Tak, ale ty masz piękne ciało. Dziękuję.
Twoje stosunki z Bontem polepszyły się. Klaszczał, starając się uczyścić ochrypłe nagle gardło. Wybacz, to maleńkie szaleństwo. Bond wydawał się niewinny, ale w jego wzroku kryła się namiętność. Z jakiegoś powodu miałam ochotę ujrzeć jego reakcję. To była próba rozbudzenia w nim ognia. Zanurkowałam za drzwi szafy, zaczęłam pospiesznie wybierać ubranie. Okej, teraz możemy sobie coś dokupić, jeśli tylko tego chcemy. Energiczna, kosmiczna, to nie, bo mi się nie podoba za bardzo ta kosmiczna, skromnisia. Możemy kupić, kochani, energiczną, mamy dość diaksów, naprawdę mamy spory zapas, więc nic się nie stanie, jak sobie kupimy ten oto strój. A dokąd się wybierasz? Muszę się przewietrzyć. Rozmowa z mamą wyszła tak dziwnie, jakbyśmy widziały się ostatni raz kilka godzin temu, z jakby nasze stosunki były czymś zwykłym, mało istotnym, jakbym nigdy nie umarła. Starała się tak, och, zapomnij. Wiki naprawdę się bardzo przejmuje swoimi stosunkami z mamą i słusznie. Nie, skrzydła nam żadne za bardzo nie pasują, już najlepsze te chyba. Czuję się teraz jak trochę jak uczennica, w ogóle te wszystkie stroje są tak seksowne, takie miniówy same, jakieś kozakę, w ogóle stała się taka, och, zapomnij. Pogadamy później, dobra? Oczywiście. Wiki? Tak? Wszystko będzie dobrze. Odbicie Bonta zamigało i zniknęło. Spacerowałam po dziedzińcu, gdy usłyszałam z góry trzepot skrzydeł. Andy wylądował wprost przede mną. Och, wystraszyłeś mnie! Wybacz. Co ty zrobiłeś? Trenowałem. Skoki? Tak, Herald powiedział, że doskonale mi wychodzą ekstremalne skoki. Wow, to przydatny talent. Skoro tak mówisz. To do czego on może się przydać? Ja i Andy poszliśmy razem przed siebie, jak śmiertelnicy spacerujący po parku w niedzielę. Te porównania po prostu... O mój Boże. Istnieje grupa aniołów i demonów, które zawsze wysyłają na zwiat w niebezpieczne miejsca, żeby sprawdzić warunki, ale coś albo coś znaleźć. Chciałbyś się tym zająć? No chyba tak, skoro tak się zachowuje. Pewnie. To wspaniałe uczucie. Pustka pod tobą, wiatr świszczy ci w uszach, jakby z tobą rozmawiał, gdy ziemia jest coraz bliżej. Poczekaj, coś ty powiedział? Wiatr z tobą rozmawia? No, nie całkiem. Skąd ty skaczesz? Gdzie jest najwyższy punkt? Chcesz skoczyć? Możesz mnie tam zaprowadzić? Dobrze. Taki dobrze.
Na, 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 na. Na, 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 na. I love it, this a song. Yes. This is not song, to jest muzyka po prostu. This music. Tu, tu, tu. Zerknęłam w dół, od razu zrobiłam kilka kroków do tyłu. Od wysokości zakręciło mi się w głowie. Och! Wszystko w porządku? W głowie pojawiły się dziesiątki zwariowanych myśli. Złożyły się w jeden obraz, albo dokładniej w cały szalony plan. Muszę skoczyć! Co? Po co? Zamiast odpowiedzieć, rozpędziłam się i skoczyłam. Zrobiłam to tak szybko, żeby nie mieć czasu na zmianę decyzji. Zimne powietrze uderzyło mnie w twarz, odrzuciło włosy do tyłu, serce zamarło, krzyk tak zastygł w gardle. Chciało się rozpostrzeć skrzydła, ale przycisnęłam je do pleców, nie bacząc na strach. Wiatr świszczy w uszach i w ten sposób z nami rozmawia. Może uda mi się wezwać Fidera. I tu niewyraźnie usłyszałam Goro Terro Duo. Ach, kto to? Lecz wiatr nie brzmiał jak słowa. Wtedy powtórzyłam Goro Terro Duo. Gdy tylko to wypowiedziałam, niby kokon otoczyły mnie wielkie skrzydła. Znieruchomiałam w powietrzu. Patrzcie, kochani, na ilustrację, tylko nie wiem zupełnie, co to ma przedstawiać, dlaczego Wiki ma tu siwe włosy, nagle jest w balerinach. Ale dobra. Jesteś gotowy gościem wiatru Fidero. Wyciągnął do mnie ręce i uśmiechnął się. Poczułam, jak wiatr powiewał mi w twarz. Udało się! Po co mnie wezwałaś? Był pan wielkim zaklinaczem? Fidero zacisnął usta. Wiatr zrobił się chłodniejszy. To już przeszłość. Nałożył pan zaklęcie na wieżę. Pewien dobry człowiek nie może się z niej wydostać. Jak go uwolnić? Nie wolno mi zdradzać sekretów takich zaklęć. Och, proszę. Mogę jedynie rzec, że wszystko na swój początek i koniec, lecz nieskończona jest droga wiodąca donikąd. Fidero rozwinął skrzydła, zaczął znikać, rozprawiać, zlewać jedno z wiatrem. Co to znaczy? Jego głos potężny, dobiegawszy zewsząd, opowiedział. Czy wiesz, że jeśli namoczysz pióro w świętej rzece, będzie świeciło w ciemności? Zniknął, a ja znowu zaczęłam spadać. Trzepot skrzydeł, szelest piór. Trochę wysiłku i dotarłam do szczytu góry, a potem wylądowałam obok Andy'ego. Udało się. Co to było? Rozwiązałam zagadkę i otrzymałam kolejną. Dokładnie tak. Podlatując do szkoły dostrzegłam Fyra, który rozpaczliwie usiłował wyrwać się z rąk Dino. Co się dzieje? Zatrzymał się obok niego. Cześć! Dino próbował się uśmiechać i jednocześnie trzymać wielkiego smoka.
Po co go tak trzymasz? Zeżarł jadowity bluszcz, muszę dać mu odtrutkę. Co? Po co on to zrobił? Nie wiem. Pewnie by wiedzieć, że nie wolno tego jeść. Dino rozejrzał się. Trzeba go stąd zabrać. No chodź, chłopcze. Fyr chciał odlecieć, ale surowe spojrzenie anioła sprawiło, że posłusznie podszedł, gdzie kazano. Ja będę go trzymał, a ty wepchnij mu to do pyska. Tabletki to jest lekarstwo. Dino otworzył paszczę Fyra. Ten rzucał się i warczał, lecz nagle westchnął, przestał brykać. Zaczyna się kiepsko czuć, pospiesz się. Postarałam się wepchnąć lekarstwo jak najgłębiej, żeby Fyr go nie wypluł. Lecz martwiłam się dość niepotrzebnie, smok od razu połknął tabletki. Crowley ma dość Fyra, że chce wygonić go ze szkoły. Jak to? Fyr sam o to się prosi, sprawia masę problemów. Bałem się, że Serafin zobaczy, dlatego tu go przyprowadziłam. To bardzo szlachetnie i miło z twojej strony, Dino. Dzięki za pomoc, Wiki. Nie ma za co. Możesz iść, ja jeszcze trochę posiedzę z Fyrem. Trzeba go popilnować, póki całkowicie nie przyjdzie do siebie. Jestem pewien, że dasz sobie radę? Jasne, ciekawe w ogóle, dlaczego Wiki się nimi zajmuje, skoro to ona powinna to robić. Chyba nie chcę zostać sam na sam z Dino. Anioły i demony przyleciały z powrotem do szkoły. W cześć ich powrotu z okazji minionego Bożego Narodzenia urządzono bankiet. Boże Narodzenie zwykle świętowano z rozmachem, organizowano bale, ozdabiano całą szkołę, tak mi w każdym razie opowiadano. Ale w tym roku wszystko odbywało się o wiele skromniej, tylko wspólna kolacja mająca na celu pojednanie, co będzie ciężkie między uczniami Angel and Demons. Lecz ostatecznie jedynie podkreślano to powstałą przepaść. Uczniowie wrócili z domów jeszcze bardziej agresywni, pewnie tam nawzajem się nakręcali w tych domach. Teraz rzadko zdarza się widzieć rozmawiających ze sobą anioła i demona. Panował wyraźny podział na dwie strony. Droga anioła. Siedziałam wśród aniołów, tylko z nimi czułam się swobodnie. Dziwna jesteś. Hm? Wyrzuciłam w stronę, w której dobiegał męski głos. Dlaczego? Masz kontakt głównie z demonami, a siedzisz wśród aniołów. No cóż. Jesteś koniem trojańskim? Gdyby nie jego przyjazny uśmiech, pomyślałabym, że szuka powodu do kłótni. Lecz najwidoczniej na mojej twarzy widać było niepokój, bo Aster od razu dodał: żartuję, wszyscy są teraz spięci. Tak, to takie głupie. Po co te spory? Demony zachowują się jak dzieci. Po tylu stuleciach zrozumiały nagle, że wszystkim rządzi niebo i zaczęły się obrażać. No cóż, nie jest fajne to jednak, że demony są gorzej traktowane i to mi się nie podoba.
Anioły zawsze będą stały wyżej. Jeśli demony tego nie zaakceptują, będzie im trudniej żyć. Ale jeśli reszta aniołów też tak myśli, to ja nie dziwię się, czemu demony tak się zachowują. Spojrzałam na niego z tym razem z niepokojem. Jeśli pozostałe anioły też tak myślą, demony dalej będą skrywać urazę. Do czego to doprowadzi? Nie dziwne, że demony skrywają urazę po czymś takim. Bałam się nawet myśleć o konsekwencjach. Za stołu wstał Serafin Crowley i wyszedł na sam jego koniec. Jego głos rozniósł się po całej sali. Cieszę się, że znów was widzę. Nawet w tak niepewnym czasie nie mogliśmy nie świętować, okazywać szacunek historii. Wszak Boże Narodzenie to urodziny ziemi, ludzi, ich świata. Śmiertelnicy interpretują to święto nieco inaczej, niemniej właściwie. Wszystko bywa przecież względne. Zgodnie z tradycją, każdy, kto chce, może wyrazić szefie wdzięczność. Nie skończy to się zbytnio dobrze. Żeby było wam łatwiej, ja zacznę. Chcę podziękować szefie za pokój, który wreszcie zapanował i za rozkwit, który ów pokój przyniósł. No nie wiem, czy ten pokój tak na dobre zapanował, bo z tego co widzę, to od wojny dzieli taka malutka kreseczka, taka linka, którą można rozciąć nożyczkami. Serafin Crowley usiadł z powrotem i zwrócił się w stronę uczniów, oczekując, że ktoś odważny chce pójść w jego ślady. Ze skrzypieniem odsunęło się krzesło. Wstał Aster, wstała Lilou. Wstała Lilou. Dlaczego damy Lilou, a nie Astera? Because po prostu ja tak się przyzwyczaiłam bardziej do Lilou, bo ona jest główną z bohaterek w My Story i The Wattpad. Nasia Chlopecka Wattpad. Koniecznie, kochani, zaglądajcie, bo piszę tam o Wiki i Lucku i jest mega romantycznie. W ogóle właśnie myślę o dopisywaniu kolejnych rozdziałów, ale to chyba zajmę się tym w nieco niedalekiej przyszłości. Także Lilou. Bo po prostu mam większy sentyment do tej postaci. Przeszła, niemal przeleciała wzdłuż rzędów uczniów i z uśmiechem zatrzymała się przed nami. Dziękuję szefie za to, że obdarzył śmiertelnych życiem. Dziękuję za podarowaną mi miłość. Ojej, jakie to słodkie. Brzmi zupełnie, jakby myślała teraz o Dino, a może właśnie o tym myśli. Popatrzyła na Dino, a ten obdarzył ją ciepłym uśmiechem. Aha, czyli jednak dzięki temu, że olałam go i sobie polazłam do Lucka, to oni zostali parą. Muszę Wam, kochani, przyznać, że Lilou nie jest jakaś brzydka i nawet jest ładną osobą, lecz mnie wyrwał się on wymuszony, pusty, martwy, albo też bardzo chciało mi się go takim widzieć. Wiki jest klasycznym przykładem psa ogrodnika. Patrzcie, wybrała sobie kogoś innego, a teraz czuje się jakby zazdrosna. Ja kompletnie nie rozumiem tego zachowania. Lilou wyciągnęła ku niemu ręce i uśmiechnęła się. Dziękuję szefie za szczęście.
Wróciła na miejsce, nie kryjąc wzruszenia tym, że ominęło jej nieszczęście. To było interesujące. Kto następny? Strach się bać. Znów skrzypnęło krzesło. Za stołu wstał Lucyfer. O! Dało się słyszeć zdziwione szepty. Lucyfer nigdy nie dziękował szefie. Nic dziwnego. Co on wymyślił? Lecz oto ruszył jak gdyby nigdy nic. Stanął przed wszystkimi i z jego ust rozległy się słowa wdzięczności. Zaraz zobaczymy. Dziękuję, szefie. Umilkł. <laughs> Lucyferze, dziękować należy za coś, nie tak po prostu. A czego ty oczekiwałeś, Crowley? No czego ty oczekiwałeś? Lucyfer zwrócił się w stronę dyrektora, spojrzał na niego z nieskrywaną kpiną. Wiem. Dziękuję szefie za to, że kocha jedne dzieci mocniej od innych. A? Za to, że daje jednym więcej władzy. Za to, że... Na co ty sobie pozwalasz? Głos Serafina zatonął wśród gwizdów, pokrzykiwań demonów oraz oburzonych słów aniołów. Dziękuję ci, szefo, za to, że nie mieszasz się do życia swoich dzieci, nawet kiedy potrzebują twojej pomocy. Nie dają same sobie rady, robią głupstwa. Lucyfer, wynoś się! Uuu, dramcia! Na twarz Lucyfera wciąż grał złośliwy uśmieszek. Skłonił się Serafinowi bez pośpiechu, opuścił salę bankietową. Demony wstały i wyszły w ślad za nim. Z bankietu zniknęła połowa gości. Nie wróży to niczego dobrego. Serafin Crowley zamarł zagubiony. Demony demonstracyjnie zrezygnowały z udziału w najważniejszym święcie niebios. O nie, this is the end of this odcinek. 5 gwiazdeczek, this is a special, special, special. Nawet nie zajęło mi to dużo czasu, myślałam, że będzie dłużej, no ale kochani, czym się tutaj martwić. 16 punktów chwały, 37 aniołek, 11 demon, no i tak to na razie wygląda dla nas. Będziemy podnosić, obiecuję Wam, aniołka, żeby było go więcej, no i tak właśnie będzie. Kocham Was, moi kochani, bardzo, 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 bardzo mocno i widzimy się w kolejnym odcinku. Papatki, kocham Was!